Kiedy interesujesz się kobietami i chcesz uczyć się tej sztuki relacji, to bardzo często to, co widzę u początkujących, że oni mylą to, na co mają wpływ, z tym, na co wpływu nie mają. Tak jak ostatnio tłumaczyłem to mojemu klientowi na konsultacji, które prowadzę podczas mentoringu, że masz takie trzy kręgi. Jeden taki większy, w środku krąg, jeszcze w środku tego drugiego jeszcze taki trzeci krąg. I pierwszy krąg to jest tak. Wszystko, co się dzieje w życiu kobiety, wszystko, co się dzieje dookoła, wszystko, czego nie wiesz, a ma wpływ na krąg drugi, czyli to, co jest między wami, to, kiedy jesteście razem. A krąg trzeci, najmniejszy, to jesteś ty. Ty jak wpływasz na tą interakcję, ty jak oddziałujesz na tą interakcję. I ty nie zawsze masz wpływ na to, co się dzieje w tym większym kręgu, mimo że ci się wydaje, że w nim jesteś. Nie masz za bardzo na to wpływu. Często nam się mężczyznom wmawia, że to my powinniśmy doskonale wiedzieć, co należy zrobić, jak należy zrobić, dlaczego to należy zrobić i że w ogóle to tylko i wyłącznie zależy od ciebie, czy ty kobietę poderwiesz, czy nie, czy zbudujesz tą relację, czy nie zbudujesz tą relację. Niestety nie masz na to wpływu. Dlatego musisz mieć świadomość pewnych obszarów. I podam ci to bardzo na takim prostym przykładzie. Kobiety w różnych momentach życia mają różne potrzeby. Kobiety są w sytuacji często takiej, że na przykład do 25 roku życia one przeważnie chcą się bawić. Później zaczyna się faza szukania. Oczywiście w dużych ośrodkach miejskich może ta faza się wydłużyć, no bo wiadomo, co to za problem urodzić dziecko po 40, to teraz takie modne. Ja widziałem w telewizji śniadaniowej, jedna aktorka miała 60 lat, urodziła ośmioraczki, jest szczęśliwa, szczęśliwą mamą i właśnie jest w piątej ciąży z 50 raczkami. Tak. I kiedy ty wiesz już pewne rzeczy, na przykład wiesz, jak się zachowują kobiety po rozwodzie, jak się zachowują samotne matki, jak się zachowują bardzo młode kobiety. Kiedy ty to wiesz, to jesteś w stanie przewidzieć pewne rzeczy. I kiedy na przykład mój klient, pozdrawiam, dzień po tym jak ja nagrywam ten film, to on ma 26 urodziny, wszystkiego, wszystkiego najlepszego, żeby chuj stajał i było mnogo dźwięków. No. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Ja mówię, masz 26 lat zaraz. Za kogo ty się... Czy ty podchodzisz do równolatek i trochę starszy? On mówi, no tak. Ja mówię, a po co? A po co? Bierz się za te młode. Bierz się za te młode. I mu pokazuję sytuację, opisuje on mi sytuację, ja mu pokazuję, gdzie dokładnie kobiety badają jego status. Ok? I ja mu mówię, zobacz, taka kobieta ma 20, załóżmy 4, 25 lat. Ona gdzieś tam pracuje. Ona już poznała, jak to jest, jak nogi puchną od pracy. I ona szuka gościa, żeby się gdzieś zahaczyć. Oczywiście nie ma w tym nic złego. Tak ten świat jest urządzony, my się kobietami opiekujemy i tak to musi działać. Ona ma jeszcze Instagrama, ona tam ogląda sobie koleżanki, Bali, Dubaj. Ja się w ogóle dowiedziałem ostatnio, to był dla mnie szok. To był dla mnie szok. Dowiedziałem się ostatnio, mi to powiedział znajomy, mi to też ten klient potwierdził. Po prostu jak, no, to był dla mnie szok, co się dowiedziałem. Że dziewczyny, młode kobiety potrafią zbierać po rok albo dwa pieniądze na wycieczkę do Dubaju i ona liczy, że ona się przejdzie ulicą i tam spotka dubajskiego księcia, który ją zgarnie do pałacu. No jak ja to usłyszałem, sobie kurwa, ja pierdzielę, to ile tych dubajskich książąt musi tam być? To starczy nam tych dubajskich książąt? I nie to, że zazdroszczę, bo z jednej strony podziwiam strategiczne myślenie, z drugiej strony mnie to zszokowało. Ja tłumaczę to mojemu klientowi. Jeżeli ty nie chcesz teraz zakładać rodziny, to po co ty się tam pchasz? To po co ty się tam pchasz? Poza tym powiedziałem kiedyś, chcę mieć rodzinę, ja mówię, no fajnie, pięknie, no to i tak celujesz ostatecznie, że w tym momencie to będzie musiała być kobieta z 10 lat młodsza. Ja mówię, po co ty się tam pchasz? Znajdź sobie młodszą. Jeżeli chcesz się bawić, to znajdź taką, która też chce się bawić. I niestety, oczywiście, można wyjść z założenia, a że ja ją tak tutaj przemagluję, że ona zmieni zdanie. Ale pamiętaj, po 25 roku życia czas dla kobiety biegnie inaczej. Na pewno widzisz różnicę w wyglądzie 40-latków i 40-latki, 30-latków i 30-latki. Na pewno widzisz tą różnicę. Jeżeli widzisz, to łapkę daj w górę na tym live'ie. Bardzo proszę. Widzisz tą różnicę.
I dlatego kobiety używają tego zwrotu, że ty mnie wpędziłeś w lata. No, nie bez przyczyny. Nie bez przyczyny używają takiego zwrotu. To jest chyba dosyć, że tak powiem, logiczne. Więc słuchaj. Więc możesz albo walić głową w mur i na siłę próbować coś rzeźbić, albo udać się tam, gdzie to rzeźbienie coś przyniesie. Ponieważ bycie dobrym w relacjach z kobietami nie oznacza, jak wiele gówna jesteś w stanie przerzucić. To nie jest bycie dobrym w relacjach z kobietami. Bycie dobrym w relacjach z kobietami określa, jak wiele udanych relacji, czy jak udaną relację jesteś w stanie stworzyć. Dlatego ludzie, którzy są naprawdę dobrzy w relacjach z kobietami, oni sobie ułatwiają. Ja ci podam przykład. Jeżeli mnie nie interesuje na przykład jakiś wykonawca, jakiś piosenkarz, to nie sprzedasz mi biletu na jego koncert. A jeżeli mnie interesuje jakiś wykonawca, to sprzedasz... Oh, sport to zdrowie. To sprzedasz mi na jego koncert bilet, czy nie? No sprzedasz mi. Tak samo tutaj. Możesz albo iść tam, gdzie są fani tego wykonawcy i tam sprzedawać bilety, albo próbować wszystkich możliwych sztuczek, żeby sprzedać bilet na koncert kogoś, kto nie lubi tego wykonawcy. I możesz sobie albo utrudniać, albo podejść do tego biznesowo, zwyczajnie biznesowo. Dlatego moim klientom mentoringowym, co się do mnie zapisują, zanim zaczniemy współpracę, wysyłam formularz, gdzie bardzo dokładnie określamy to, jakie kobiety ich interesują. Po co się to robi? Żeby przygotować tą ofertę, jaką ma klient, wyciągnąć jego najlepsze cechy pod kobiety, które go interesują. Bo jeżeli będziesz chciał uderzyć ze swoją ofertą do wszystkich kobiet i uważasz, że będziesz wtedy dobrym i atrakcyjnym mężczyzną, kiedy zainteresujesz sobą wszystkie kobiety, to stracisz bardzo dużo czasu. Bardzo dużo czasu. Niepotrzebnie. Lepiej się wyspecjalizować. Naprawdę, lepiej się wyspecjalizować, też mogę Ci to pokazać. Zresztą, kiedy załapiesz ten koncept, to zobaczysz, że ta wiedza będzie zupełnie inaczej działać. Ponieważ kiedy będziesz wyspecjalizowany, nauczysz się działać z kobietami, które są podobne do Ciebie światopoglądowo, psychologicznie, będziecie posługiwać się tym samym kodem kulturowym, będziecie posługiwać się tym samym językiem, będziecie z tych samych światów, będzie Wam łatwiej zbudować relację z taką kobietą, która Ciebie naprawdę interesuje. A chyba o to Ci chodzi. Bo sztuką nie jest to, że Ty będziesz na siłę kogoś przekonywał.
To dobry biznes nie polega na tym, że ty stosujesz najbardziej zaawansowane sztuczki do tego, żeby kogoś przekonać, tylko potrafisz znaleźć osoby, które są zainteresowane i wtedy nie musisz ich przekonywać. A jeżeli ty jesteś mężczyzną, który ma problem z tym, żeby zainteresować sobą kogokolwiek, no to może trzeba warto bardziej, może wtedy trzeba spojrzeć na siebie i zacząć od siebie. Specjalizacja, specjalizacja, specjalizacja. Nie ma w tym naprawdę nic złego. To jest jakiś ego trip, że ty musisz umieć poderwać każdą kobietę. Jest to kompletnie ci do niczego niepotrzebne. Kompletnie do niczego niepotrzebne. Nie lepiej spędzać czas z kobietami takimi, które cię naprawdę interesują, które naprawdę do ciebie pasują? A jeżeli chcesz na przykład kobiety, które lubią określony typ mężczyzn, no to czas najwyższy się takim mężczyzną stać. Albo czekać na cud. I ja ci pomogę stać się takim mężczyzną. Pamiętaj, że pod tytułem tego filmu masz, wiesz, opis, klikasz trzy kropki więcej, tam masz opis i tam masz wszystkie linki do mojej strony, do kursu, do współpracy, do mentoringu. Ja ci pomogę przygotować taką ofertę. No bo masz jakąś inną opcję? Co z tego, że ty będziesz zbierał sobie wiedzę na temat tego, jak poznawać kobiety, skoro w starciu z źle dobraną grupą docelową, to tylko będziesz się odbijał jak ping-pong od ściany, jak kauczukowa kuleczka. Po co? Na co? Szkoda życia.